Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Jakiś czas temu spotkałem matkę, która podzieliła się historią córki, ale podzieliła się przede wszystkim swoją bezradnością. Dziewczyna kilkunastoletnia, 4 próby samobójcze, taka niechęć i nienawiść do siebie samej, zanurzona w jakiejś absolutnej ciemności. Gdzieś na końcu pojawia się takie światełko, tranzycja, że ona zdecyduje się na zmianę płci i to ją uleczy. Matka cała w takim towarzyszeniu, ale umęczona. Wiecie, to jest krzyż. Kochać. Kochać i być wiernym tej osobie, którą dał mi Bóg. Kiedy myślę o małżonkach, to powielokroć spotkałem i usłyszałem takie historie, w których ktoś mówi: on mnie zdradził, ona mnie zdradziła. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić, jak to udźwignąć. Ale mamy dom, mamy dzieci, chcę to uratować. Ale w sercu jest ten ból. Jak mogłeś mi to zrobić? Jak mogłaś postąpić w taki sposób? I to jest krzyż, że pozostaję i próbuję przebaczyć, próbuję unieść tę historię.
Kiedy myślę o tych wszystkich sprawach, które znamy i to każdy na swoją miarę, w zależności pewnie od tego, jak długo żyje, bo choroba to jest coś, co przychodzi i co powoli zjada, zabiera, czyni nas bezbronnymi, kiedy patrzymy na osoby, które cierpią i nic nie możemy zrobić. Nie ma terapii, nie ma pomysłu. Staraliśmy się, najlepsi lekarze, jakieś znajomości. I nagle widzimy taką osobę, która gaśnie. Osobę, która dla nas była ważna, którą kochaliśmy, której coś zawdzięczamy, z którą jesteśmy związani, a ona rozwiązuje te więzy i znika. I to jest krzyż. Taki krzyż, który przyjdzie, bo to jest nieuchronne. Starość. Czy trzeba dużo o tym opowiadać? Niektórzy są całkiem młodzi, więc jeszcze to tak lekceważąco traktują, ale to naprawdę zapuka do twoich drzwi. Ciało cię o tym poinformuje, że już coś się zmieniło, że tam jakieś zawiasy nie działają, coś tam skrzypi, coś tam się psuje, jakiś system. I masz w sobie taki rodzaj, dlaczego? Dlaczego ja? Nie chcę tak, nie zgadzam się na to. Można to zakłamywać, można to jakoś zapudrować, ale to jest krzyż. To jest część życia, część tej drogi, na której zostaliśmy postawieni. Tak myślę o tym Izraelu, który wędrował po tej pustyni. Oni poszli za słowem, które obiecało życie, które obiecało wolność, obiecało mleko i miód płynące w tej cudownej krainie. A oni cierpią, umierają, bo jakieś gadziska ich tam kąszą. I wtedy Mojżesz robi na polecenie Boga znak. Na palu przybija węża, ponoć ten wąż miał jeszcze jakieś tam skrzydła, taki miedziany wizerunek. I zasadniczo prosi o jedną rzecz. Nie patrzcie pod nogi, patrzcie do góry. Patrzcie na tego pokonanego węża, na tego węża, który już nie ukąsi i nie będzie bolało, i nie będzie śmierci. Tam jest życie. Oderwać wzrok od tego, co nas wciąga w ciemność. My, albo wielu z nas, ulegamy takiej pokusie, by patrzeć w ciemność. A ciemność ma to do siebie, że zjada nawet ostatnią iskierkę światła.
I człowiek wtedy zostaje absolutnie sam. Zostaje w jakiejś pustce. Wtedy dotyka tego, co czasami literatura nazywała nic. Jest nic. Życie ludzkie jest absurdem, jakimś błędem, jakąś aberracją. Patrzę w ciemność, ciemność nie pożera. Tutaj nie ma zabawy z ciemnością. Kiedy słyszę tę Ewangelię dzisiejszą i kiedy to słowo dotyka tego mojego myślenia, to ono mnie nawraca na krzyż, ale nie na taki krzyż, który jest znakiem chrześcijan. Często tym krzyżem wymachujemy, bijemy kogoś po głowie, a ostatecznie chcemy, najchętniej to byśmy ukrzyżowali kogoś na tym krzyżu, naszego wroga, oponenta, kogoś, kogo nie lubimy, kto jest obcy, nie pasuje do naszej wizji świata. Ale ten krzyż, który dzisiaj daje Kościół i celebruje, to jest dar. Chrystus na krzyżu daje wszystko. To nie jest znak masochistów. To nie jest znak ludzi przegranych. To jest znak ludzi, którzy zdolni są do tego, by przyjąć rzeczywistość, by pokochać drugiego człowieka pomimo jego słabości, by nie bać się prawdy, nawet takiej, która czasami zdaje się być okrutna, bo odziera nas z jakiejś iluzji, z jakiegoś błędnego wyobrażenia, z którym było przez jakiś czas łatwiej. Krzyż nas urealnia, a ten krzyż Jezusa jest darem. Darem to znaczy Bóg więcej już nie może ofiarować człowiekowi, bo daje siebie. Słyszeliśmy to w drugim czytaniu. Ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać ludzką, posłuszny aż do śmierci. To znaczy On wszedł w to nasze zagubienie, w tą naszą ciemność, po to, żeby ciemność nie zwyciężyła. I On mówi ciemności nie. On to bierze na siebie. W jakimś sensie ten krzyż Jezusa, on jest symbolem tych wszystkich naszych zagubień, ciemności, zwątpień, buntów, cierpień, w końcu też śmierci, której się tak lękamy czy obawiamy. On to wszystko przyjął. I kiedy ja patrzę na Jego krzyż, to ja mówię, dam radę. On już to poniósł. Zadawałem sobie dzisiaj od rana takie pytanie, ile opowieści, ile bólu, ile cierpienia może przyjąć krzyż Jezusa? I jest tylko jedna odpowiedź. Wszystkie.
Twoja opowieść jest już tam wpisana w ten Jego krzyż. Twoje zmagania są już ocalone. Jesteś uzdrowiony i uzdrowiona w Jego krzyżu. W Jego ranach jest nasze zdrowie. Tylko nauczyć się tam patrzeć i nauczyć się brać z krzyża tę łaskę, żeby przeciwstawić się ciemności, z którą się mierzysz, czymkolwiek ona jest. Krzyż ma nas nie upokorzyć, on ma nas zbawić. On jest bramą. Jak ktoś chce przejść przez bramę, to wtedy znajdzie życie. Amen.